Bliżej ekologii, ochrony środowiska i czystego miasta. Wszyscy chcemy żyć w pięknym otoczeniu. Chcielibyśmy, aby po zwycięstwie w wyborach od przyszłego roku obniżyć opłaty za wywóz śmieci, zlikwidować niesprawiedliwe podwójne opłaty między innymi dla działkowców. Chcielibyśmy, aby nasze zwierzaki w schronisku dla zwierząt miały znacznie lepiej niż mają w tej chwili. Chcielibyśmy, aby w Sosnowcu powstało więcej wybiegów dla zwierząt. Chcielibyśmy przede wszystkim, aby wszyscy sosnowiczanie mieli bliższy kontakt z przyrodą i do tego będziemy dążyć. Zadbamy o nasze parki, o naszą zieleń, po to, żeby wszystkim nam żyło się lepiej w zadbanym, przede wszystkim czystym mieście. Na to zasługują mieszkańcy naszego miasta Sosnowca.